Cześć, cześć, witam Was w kolejnym dniu vloga. Dzisiaj już nie jestem sama, jestem z operatorem. Haha. Odezwie się ten operator. Cześć.
Witam wszystkich.
No, chociaż tyle.
<laughs>
Dobra, i co? Jedziemy do Łodzi, dlatego że trzeba cudnej poprzeszkadzać, bo wyjścia innego nie ma. Nie, ostatecznie Grzegorza nie było ponad miesiąc, więc yy, nie widział się z Ewą i trzeba jej podokuczać.
No, jeden, jeden dzień.
Jeden dzień, miesiąc i jeden dzień.
Jeden, jeden dzień.
trzydzieści dwa dni, no, tak było. I trzeba się trochę, no, wiecie, po-, pospotykać z ludźmi, których się zna, ale przy okazji chcę pojechać do T K Maxa, bo tam są różne rzeczy i mam sobie wybrać jakiś prezent na urodziny, więc mm, będę sobie jechała. Nie wiem, co sobie wybiorę, zobaczymy, co będzie. Może nic nie będzie, może coś będzie. Ciuchów to tam nawet nie szukam, ale popatrzę po torbach he, i popatrzę po rzeczach po prostu, więc zobaczymy.
Ja ci zaproponowałem torbę z Ikei, tą żółtą, to bym...
Ale tą żółtą, to jest ważniejsza od tej niebieskiej. To znaczy, ja rozumiem to podejście do życia, bo jak się patrzy na ilość to-, toreb, które ja posiadam, to żółta z Ikei jest dobrym rozwiązaniem, bo zmieściłoby się tam kilka toreb. <laughs> Po prostu. Ło, ło.
Bo niebieskie wszyscy mają, a żółtą to tylko mają na zakupy, tak?
No, wybrani i wybrani. Ja myślę, że jakby tam pójść i powiedzieć, proszę pani, chcę mojej ukochanej dać żółtą torbę na... To, to by sprzedali. Myślę, że tak.
Tak by było. Jeszcze po drodze potem z powrotem to musimy wstąpić do Lidla, bo nie bardzo nawet chleb jest oczywiście, bo wczoraj z zaskoczenia zostałam wzięta. W sensie operator przyszedł, a nie myślałam, że będzie. Myślałam, że będzie w poniedziałek. I nawet chleba nie kupiłam, więc trzeba będzie jeszcze Lidlowe sprawy załatwić. Ale na razie lecimy na kawkę pogadać, jest bardzo ciepło. Ja już w ogóle cieszę się, że Grzegorz jest, dlatego że wreszcie będę mogła jakoś na dwa samochody pojechać i mm, immobilizer w tym moim aucie zrobić. Wreszcie, nareszcie, bo tak to to, yy, no wiadomo, że to trwa cały dzień. To muszą być dwa samochody. Ja nie znam nikogo z samochodem, kto by mógł mnie przywieźć i odwieźć. Ot takie y, mam duże grono znajomych. No właśnie, szczególnie w Łasku. Chociaż teraz to już bym chyba może Asię poprosiła, to by ten... Ale też wszyscy pracują, to jest troszeczkę inaczej. No, ale tak to będzie i tak mamy zaplanowany dzień. Pewnie wam troszkę z T K Maxa pokażę, może coś z Cudnej, może coś nowego jest, także... Także tak. I jestem zadowolona, bo wreszcie po miesiącu ponad sobie razem jedziemy, a nie ja sama. Pa, pa!
Pa, pa.
No, <laughs> trzeba przypominać. Od, od youtuber. Pa, pa. <laughs> Operator karmi gołębie.
I po powrocie muszę Wam powiedzieć, że zdobyłam dla siebie prezent, ale też przy okazji byliśmy w Auchan i parę rzeczy zakupiliśmy, więc taki krótki food haul. Zupełnie normalna kapucha, dlatego że operator stwierdził, że będzie robił bigos, ale ja mówię, że ja takiego kwaśnego to nie, więc kapusta tutaj potrzebna. Kot oczywiście najważniejszy. Już są niedrogie arbuzy, więc już tutaj jest arbuz. Zaraz wyląduje w lodówce. Kupiłam aloes, napój aloesowy. <clears throat> Tak, dziesięć złotych, ja wiem, dużo. Ale jest tak przepyszny i ma te cząstki i też idzie do lodówki, bo najlepszy jest zimny. Także to na pewno. Kupiłam pomidorki wiśniowe, tak one się nazywają, pomidor wiśnia. Odmiana tęcza smaku, super. Ja sobie spróbuję, jak one smakują, bo nigdy nie jadłam takich wiśniowych. Zaraz zobaczymy. No, takie ciemniejsze są. Hmm. Hmm. Niezłe. Odstawiam na górę. Niech już sobie tam będą. Oczywiście kocie jedzenie było w promocji, to było jakieś juniorki wzięłam, bo to ona też lubi po prostu whiskasiki. Wzięłam um, Jowi duet o smaku ananas kokos. Zobaczymy, z czym to się je. Też ląduje do lodówki. Wzięliśmy kwas podlaski. Nie nazywa się chlebowy, bo widocznie nazwa zastrzeżona, ale taki kwas wzięliśmy. Ja bardzo lubię piwo Fortuna czarne. Naszukałam się, naszukałam, no w Łaseczku nie ma, w Auchan było. Kupiliśmy o, wodę mineralną, ale słuchajcie, pojemność jest fajna. Dlatego, że pojemność jest, to taka większa jest, tak? Bo te za małe są takie małe. A ta mi się wydawała taka super, ale to nie mam ile ma jedna butelka pojemności, patrzajcie. A sześć razy jeden litr. Czyli nie półtora, a nie pół, tak? Taka fajna pojemność. Także tak. Już były nie, do, nie jakieś takie bardzo drogie truskawy, więc już są też wzięte. Kupiliśmy jeszcze jakieś pomidory, które się nazywają bawole serca. I one są takie pogięte tutaj mocno. Też uważam, że można spróbować, jak taki pomidor. Kot mnie wcelował w półkę. No i co teraz? Mhm.
Kizia. Wzięliśmy też papryki, dlatego że operator mówi, że będzie robił gołąbki w papryce. Nie wiem, co to oznacza, ale tak właśnie jest. Kozła. I ja jeszcze wzięłam zaprawę imbir, cytryna miód. Bardzo tę odmianę lubię. I prawdziwy kwas. To już jest prawdziwy, prawdziwy. Mm. Tak, pszenżyto, mąka żytnia, słód żytni fermentowany, słód jęczmienny, browarny jasny, koncentrat słodu żytniego, ciemnego, słód żytni fermentowany. No i takie tam kwas cytrynowy. Najlepiej pić schłodzony, to wiemy. No i właśnie takie byłyby zakupy food haulowe. Natomiast jeszcze w Auchan zakupiłam do sepi e, Kohinora wkłady. Nie mam co prawda, ale to tak jak węglem można, a kolory są super. Zobaczcie na przykładzie. Naprawdę można coś tam wymalować. Ekstra, ekstra. W jednym tonie. Kupiliśmy sto koszulek A cztery za pięć z groszami. Jako że mi zginęły moje markery, kabum, nowe markery. I wiecznie potrzebna, bo wiecznie łamliwa linijka. Także tak mniej więcej to wygląda od food haulu po jakieś dziwne rzeczy. Jeszcze Wam pokażę pudła, które kupiłam, bo kosztowały dwa pięćdziesiąt, a są przesłodkie. One już są popakowane, bo pierwsze co zrobiłam, to je popakowałam, a pudła są duże dosyć i w takie oto sowy superaste. Także myślę, że warto. Zwykły karton, bardzo prosto składane, ale naprawdę na przechowywanie różnych rzeczy bardzo dobre, uważam. Cześć moje słoneczka, jeszcze zakupów dzisiejszych ciąg dalszy. Byliśmy w Decathlonie i tam operator zakupił sobie bardzo fajne sandały Quechuy. Ja lubię tą firmę. Oni mają naprawdę dobre jakościowo rzeczy. Nie jest to wysoka półka cenowa, a tak naprawdę są bardzo dobre buty, kurtki, bluzy. Quechua lubię. Czyli mamy taki męski sandał. Mamy męski sandał. I oprócz tego buty robocze, które są na tyle ładne, że naprawdę nie trzeba się wstydzić w takich butach wychodzić. I powiem Wam, że tak jak Grzesiu potrafił inne buty w ciągu dwóch tygodni po prostu zjechać, pękały tu podeszwy, w ogóle cuda się działy. Tak ten model Quechuy ma już pół roku i jest normalny.
Natomiast teraz były troszeczkę inne designersko, czyli mamy trochę niebieskiego, takie od modniejsze, fajniejsze na wyjścia. Bardzo fajnie, noga się w tym bardzo nie poci, też Quechua, bardzo fajne buciki. I ja również sobie zakupiłam Quechuę, sandały, sandały cichobiegi, sandały mnisie, tylko że z różowym kolorkiem. Bardzo, bardzo wygodne, bardzo w porządku. Naprawdę fajnie teraz te buty łączą, żebyś tam nie, paro-, nie odparowywały. Bardzo fajne, przymierzałam, wygodne, zobaczymy, czy nie będą obcierać, ale mnie w ogóle rzadko buty obcierają. Też Quechua, bardzo lubię tę firmę, latami mam buty. Oprócz tego były po pięć złotych pokrowce na okulary, więc ja po prostu sobie jeden tutaj zapodałam, już sobie może wyjmę z, żeby okularów nie zniszczyć w torebce, a w torebce bardzo się niszczą. I coś, co jest moim ulubionym, ulubioną rzeczą, jeżeli chodzi o pielęgnację <laughs> włosów, oprócz kosmetyków, ręcznik, który się tak zawija jako turban na głowę. Mam różowy, który już jest lekko przyfarbowany ze względu na hennę, ale będę miała go do, po prostu do henny, a ten będę miała czyściutki, fajniutki, no henna nie chce się doprać niestety. Czyściutki, ładniutki do normalnego mycia głowy. Także bardzo jestem zadowolona. T K Maxx, jedna rzecz na przecenie, nie, nie portfel. A wygląda, jest to po prostu notesik. Bardzo mi się podoba, kolor fajny, fajnie tak zapinany, wygląda faktycznie jak taka torebeczka. Bardzo ładny. On kosztował dwadzieścia złotych, był przeceniony, nawet czerwona cena. Pewnie ze dwa razy był przeceniony. Czekajcie, spróbuję odkleić. Aha, nie da się. Czerwona się nie da. A tu się da. Nasza cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No to z trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na dwadzieścia odrywamy i mamy notesik. No i teraz tak, wybrałam sobie prezent. Wybrałam sobie prezent, wybrałam sobie bluzkę. Jest ona z bardzo fajnego materiału, dlatego że to jest taki, to ja nie wiem, szyfonik. Właściwie jest taka w kwadracie, to co jest na wierzchu. Pod spodem mamy, e, taką bluzkę na ramionczka. Tutaj trochę dłuższa, trochę krótsza. Ty, o, proszę bardzo, tutaj wystaje. Bardzo fajny z tyłu ten Ogranicznik. Z przodu duży dekolt w serek, co po prostu uwielbiam. Co prawda teraz jest może troszeczkę już za ciepło na nią, ale będą chłodniejsze dni w lato, to myślę, że będzie wyglądała naprawdę ładnie. A w ogóle powiem Wam, że jak ją tak, dobra, przez głowę wkładam, założyłam i właśnie miałam ten... Mm, wcale nie widać, że ona ma taki duży dekolt. Czekajcie, bo ja w ogóle źle głowę wsadziłam. A, a, trenu. Dobra, inaczej, może w ten sposób. O, bardzo fajnie wyglądało do tego, tak jakby właśnie. I ma jeszcze dziury w rękawkach, czyli widać ramionka. Bardzo, bardzo mi się podoba i to jest mój prezent. Jeszcze go nie mam. Dostanę. Nie, no już spokojnie dostałam. Oprócz tego w podobnym klimacie i podobnym wzorze, ale już ze znacznie gorszego materiału, zakupiłam bluzkę taką, którą można nosić na ramiona, z odkrytymi ramionami. Rewelacja. Bardzo mi się podoba. Ja sobie tak brałam tu na jedno ramię, na drugie, czy całkiem tak. Ma bardzo fajny, szeroki dekolt. Także jeszcze takiej nie miałam i nie spada tak strasznie. Oraz nie mogłam się oprzeć wzorom kwiatowym, które teraz zamieszałam totalnie. Czekajcie, czekajcie. Gdzie tu jest początek? Bluzko, gdzie masz początek? A, dobra, słuchajcie, mamy tak. Tutaj niby na ramionczka, ale jest rękawek długi, oczywiście dziury na ramiona. I ona jest taka dosyć krótka, ale powiem Wam, że jak ją przymierzyłam do spodni, to bardzo ładnie wyglądałam, fajnie wyszczuplała. Teraz bardzo modne są te wzory liściasto-kwiatowe i bardzo, bardzo mi się podoba, jestem z niej zadowolona. Tu ma jeszcze takie dzędzelki do zawiązania, które można sobie i tak, i normalnie jako y, kokardkę. Kot już jest, kot już sprawdza. Także bardzo fajna, bardzo fajna bluzeczka. I ja lubię takie rzeczy, które nie są z takiej od bawełny jak to. No ale nie mogłam się oprzeć. <laughs> Duże kocie oko w kamerze było. Mhm. Nie <laughs> mogłam się oprzeć dekoltowi. Natomiast fajnie, że one nie są takie bawełniane, bo to się po prostu nie niszczy. I jeszcze tak, w Decathlonie kupiłam dla mamy i dla siebie torbę z długim uchem. Bardzo wygodna rzecz, można sobie zawiesić, zawsze się przyda. Nie żeby tak albo tak, ale do torebki niezbędnik. I dostałam, nie, to nie jest woda, znaczy to jest woda, tylko to jest woda z oceanu, do rytuałów.
Aqua Minero Medicinal, ale to nie to. To jest po prostu e, osoba, którą poprosiłam bardzo mocno, a akurat znajdowała się na wycieczce okolicy Francji, oceanu. Woda oceaniczna do rytuałów. Piasku nie brała, dlatego że był podobno mm, mało magiczny, ale tak. No i właśnie taką wodę. Także tak by się przedstawiały wszystkie y, zakupy dnia dzisiejszego. Y, żegnam się już z Wami, moi kochani. Myśmy poszaleli, pocudowali. Ja już jestem też po, i po rytuałach, i po różnych dziwnych rzeczach. Jest późnawo, stąd też dziwne światło, bo po prostu z góry, ale mało ważne, ważniejsze są tu rzeczy niż ja. I co? I niedługo o dwudziestej drugiej spotykamy się na y, historiach niewyjaśnionych, więc ja jeszcze ogarniam to, co teraz rozwaliłam i działamy. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.